Nasz dwudziestoczterogodzinny rytm. To ten rytm będzie mocno warunkował to, kiedy się chce nam spać i to, czy będziemy mieli odpowiednie fazy snu w odpowiednim czasie. A to, co bardzo mocno warunkuje nasz dwudziestoczterogodzinny rytm, to jest, to są pory posiłków, kiedy jemy. Bardzo ważne jest to, żeby nie spożywać posiłków za późno, dlatego że nasz układ trawienny musi mieć czas na to, żeby się zregenerować. Pamiętajcie też o tym, że jeżeli jemy późno, to nasz organizm musi wytworzyć energię, musi wytworzyć temperaturę po to, żeby stwo-, żeby strawić to jedzenie. Zwłaszcza białka nie jemy wieczorem, dlatego że białko najbardziej podnosi nam temperaturę naszego ciała, a żeby spać prawidłowo, temperatura naszego ciała musi spaść przynajmniej o pół stopnia. Najnowsze badania z zeszłego roku, w zasadzie sprzed kilku miesięcy, pokazują nam, że jedzenie białka ma przede wszystkim sens w pierwszej połowie dnia. Mi koledzy na siłowni zawsze opowiadali, że zjedzmy sobie serek wiejski przed spaniem, to najlepiej nam, e, wpływa na nasze mięśnie. Wcale nie. Opublikowane badanie w Cell Press Journal pokazało dobitnie, że białko wpływa na metabolizm mięśnia wtedy, kiedy jest spożywane w pierwszej części dnia, w drugiej połowie dnia nie bardzo ma wpływ na nasze mięśnie, a może nam bardzo zaburzyć jakość snu. Jeszcze raz, białko najbardziej podwyższa naszą temperaturę, a temperatura musi spaść, żebyśmy mogli prawidłowo spać. Więc to, kiedy jemy, będzie bardzo istotne. Będzie bardzo istotne to, kiedy trenujemy. Zdecydowanie nie powinniśmy trenować przed spaniem. Zdecydowanie powinniśmy jak najbardziej ograniczać imprezowanie do późnych godzin, no ale oczywiście wszyscy jesteśmy ludźmi, wszyscy musimy zachować zdrowy balans, ale nie bez powodu u-, ukuło się określenie social jet lag. Social jet lag to jest wtedy, kiedy przez cały tydzień codziennie wstajemy na tej samej godzinie, mamy pięknie uregulowany rytm dnia i nagle piątek, sobota, niedziela, Sopot, Sopot, Sopot i codziennie do szóstej nad ranem. Później przestawia się nasz zegar biologiczny i funkcjonujemy zdecydowanie gorzej. To nie jest tylko kwestia alkoholu, to jest kwestia zaburzenia rytmu naszego, naszego dnia. I to, co jest prawdopodobnie najważniejszą rzeczą, która reguluje rytm naszego dnia, to jest światło słoneczne. I światło słoneczne, kiedy dociera do naszych oczu, przechodzi dalej w kierunku mózgu i jest odbierane przez coś, co się nazywa jądrem nadskrzyżowaniowym. To jądro nadskrzyżowaniowe jest na, po, po, powyżej skrzyżowania naszych nerwów wzrokowych i to jest nasz taki wewnętrzny zegar. To dokładnie miejsce.
To dokładnie miejsce zbiera informacje o tym, jaka jest barwa światła, bo jak popatrzycie sobie tutaj, nad ranem mamy dużą ilość żółtego światła słonecznego, wieczorem mamy bardzo dużo żółtego światła słonecznego, a w południe o godzinie dwunastej jaki kolor światła widzimy? Jaki kolor światła widzimy tu? I to jest jeden z największych problemów, jaki my sobie fundujemy przed spaniem. Ekrany naszych telefonów, ekrany naszych laptopów emitują światło niebieskie. Każdy LEDowy ekran emituje światło niebieskie. Może z Amazona Kindle nie będzie emitował takiej ilości światła niebieskiego, natomiast patrzenie na nasz telefon przed spaniem powoduje, że nasze oczy zbierają sygnał z otoczenia, że jest południe. Dlatego melatonina, nasz hormon snu, będzie się wydzielał zdecydowanie później. Dlatego będziemy mieli dużo większy problem po pierwsze z zaśnięciem, a po drugie z jakością naszego snu, dlatego że wszystkie fazy będą poprzestawiane. Dlatego też w pewnym momencie ludzie wpadli na pomysł, żeby stworzyć blokery światła niebieskiego. Ja używam tego typu okularów, e, przy czym to w pewnym momencie stało się problemem, dlatego że ludziom wydaje się, że jeżeli założą takie okulary, to mogą już sobie bez problemu pracować przed komputerem. Pamiętajcie, nasze oczy zbierają nie tylko światło niebieskie, nasze oczy zbierają też fotony. Więc nawet jeżeli macie tego typu okulary i będziecie pracować do późnych godzin nocnych przy bardzo jaskrawym świetle, to też dalej będzie zaburzało nam nasz rytm dnia. Więc pamiętajcie, że w pierwszej połowie dnia jak najwięcej chłonimy światła i to bardzo dobrze ustawi nam nasz zegar biologiczny. Wychodźmy na nawet pochmurne niebo, ale nie przez szybę, dlatego że szyba zabiera około pięćdziesiąt, pięćdziesiąt razy mniej promieni słonecznych trafi do waszego oka, jeżeli patrzycie na światło słoneczne przez szybę. Wyjdźcie na dwór, ustawcie wasz zegar biologiczny co najmniej pięć do dziesięciu minut dziennie. Posłuchajcie sobie pana, który się nazywa Andrew Huberman, to jest profesor z Uniwersytetu Stanforda, on jest neurobiologiem, profesorem neurobiologii i oftalmologii, czyli zajmuje się oczami. On ma swój kanał na YouTubie, gdzie rozkłada wszystkie życiowe sprawy na czynniki pierwsze i mówi, co trzeba robić i na, i na co to będzie miało wpływ. Jedna z najważniejszych rzeczy, jak najwięcej słońca od razu po przebudzeniu. Jak najmniej słońca i światła, zwłaszcza ledowego, chwilę przed położeniem się spać, ale ta chwila powinna być jak najdłuższa. To powinno być dwie trzy godziny przed położeniem się spać. Już tak naprawdę powinniście chronić wasze oczy, przyciemnić wszystkie pomieszczenia, żeby tego światła było jak najmniej, tego światła, które dociera do waszej siatkówki, do waszej, do waszych melanopsyn, które zbierają informacje o tym, czy jest dzień, czy jest noc, czy trzeba zmierzać do łóżka, czy może trzeba się aktywować, bo zaraz idziemy na polowanie.
Producenci telefonów komórkowych wpadli na pewien pomysł, żeby stworzyć ten Night Shift Mode, ale sprawdziłem badania naukowe, okazuje się, że one niewiele zmieniają. Okulary czerwone dają zdecydowanie więcej, ale tak jak powiedziałem, uważajcie, to nie czytamy, nie, nie czytamy dalej e-booka w czerwonych okularach. Ja czytam przed spaniem normalną, papierową książkę w okularach w przyciemnionym mieszkaniu i wyłączam światło dopiero wtedy, kiedy moje oczy same zaczną się zamykać. I to jest bardzo ważne dla osób, które za dużo myślą o tym, co było wczoraj, o tym, co będzie jutro, dlatego że jeżeli bardzo dużo o tym myślicie i zamkniecie oczy, wyłączycie światło i będziecie próbowali zasnąć, to wtedy dopiero zaczyna się rozmyślanie. Więc dla wszystkich osób, które mają przewagę fal alfa w mózgu, tak jak ja, gaście światło dopiero wtedy, kiedy oczy same zaczynają się zamykać. Podobnie jak nie idziecie do stołu i nie czekacie, aż zgłodniejecie, tylko idziecie, jak jesteście głodni, tak samo wyłączajcie światło wtedy, kiedy już rzeczywiście oczy zaczynają się zamykać. I Andrew Huberman mówił też o fantastycznym badaniu, które, które pokazało, że patrzenie na światło słoneczne o zachodzie słońca też może bardzo fajnie ustawić nam nasz zegar biologiczny i będzie stymulować nas do tego, żeby już zacząć może powoli wydzielać tę melatoninę, żeby nasz, nasz układ nerwowy szykował się na to, że za chwilę będzie pora spania.
Jeżeli spodobał Ci się ten film, pamiętaj, aby kliknąć subskrybuj na profilu doktor Łukasz Lassmann na YouTubie. Jeżeli bardziej interesują Cię informacje z zakresu stomatologii, wejdź na profil Lukas Lassmann The Dentist na Facebooku. Jeżeli natomiast bardziej interesują Was informacje z zakresu medycyny stylu życia, wejdźcie na Lifestyle Doctor na Facebooku lub na Instagramie. Do zobaczenia!